Z Minecraft. Wracam po długiej przerwie, naprawdę długiej. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Możecie też zostawić komentarz, co nagrywać następne. Czy dalej Minecrafta, czy może jeszcze inna seria. Kopiemy drewno, oczywiście. W tym odcinku spróbujemy zdobyć sobie itemki. W następnym już będziemy powoli budować sobie jakąś bazę. Dobra, to ja tutaj już łączę. Cyk, myk, pyk. Dobra, tu jest kilof. Kilof bierzemy po to, żeby wykopać kamień. Spróbujemy w tym odcinku żelazo znaleźć. Może się uda. Co zrobimy sobie żelazne rzeczy. O, dwie owce naraz. Dawno dosyć Minecrafta nie grałem, a więc może mi trochę gorzej iść niż <laughs> ostatnio. No, chyba widać, jak mi wychodzi gra. Dobra, jeszcze jedna owieczka i będziemy mieli... O. No teraz to mam farta. Ale laguje. Teraz będę nagrywał odcinki na tablecie, ponieważ na telefonie nie jestem po prostu zalogowany. Ale jak mi się uda na telefonie zalogować, to możliwe, że właśnie tam będę też nagrywał.
A ostatnio zrobiłem sobie serwer z kolegą i mógłbym z tego serwera wam nagrywać odcinki. Piszcie, czy byście chcieli. Odcinki też będę robił z różnymi kolegami. Jeżeli będą chcieli. No to jakieś survivale czy coś. O, tutaj już mamy cave'a. No i to na razie chyba na wszystko, jeżeli chodzi o informacje. Napiszcie, czy fajne mieliście wakacje. No niestety już się kończą. Ale myślę, że ten rok szkolny będzie akurat fajny. Do której klasy już idziecie? 21 chyba nam wystarczy. No tam itemki. Cyk, myk, pyk. Piecyk. Zobaczmy, czy może żelazo tam było jakieś. O, ale jest węgiel. Węgiel się bardzo przyda. Ostatnio jak gram, to w ogóle się węglem nie przejmuję. A potem jest lipa. Pyk. Jeszcze coś tam na dół spadło, ale już mamy dosyć sporo. No to idziemy dalej. To coś jest? Nie, to jest połączone. Tutaj może.
Zacina.
Kacperek, ja zaraz przyjdę. Kacperek!
Sorry. Dobra. Oj, się zbugowałem. Mam nadzieję, że filmy dla was będę robił coraz lepsze. Będę się starał jak najbardziej. No i jak będzie pod tym filmem 10 łapek w górę, to robię daily. Ciekawe, czy wam się uda dobić. Możemy sobie zrobić budki skórzane. Od razu mi założyło, dobra. Jutro wam nagram odcinek, jak właśnie nagrywać ekran. Jak się... No najlepsze aplikacje pozwalają nagrywać ekran. No i chyba tutaj już nic nie znajdziemy. O. Kaktusy się mogą na później przydać. A nie, to nie kaktusy. Myślałam. Sorry widzowie za taki krótki odcinek. No ale w tym odcinku to już raczej nie ma co robić. No już dosyć dobre itemy mamy. A więc ja się z wami żegnam. Cześć!